Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam wszystkich w kolejnym filmie pucharowym, tym razem Liga Konferencji, czyli to, co nam zostało w środę, no i oczywiście mecze czwartkowe również będą grane. Tak więc zapraszam do oglądania, a na początek dla Was bardzo dobra wiadomość. Dla mnie trochę mniej, no ale dla Was bardzo dobra. W związku z Dniem Klienta, którego sam wymyśliłem, grupa futbolu amerykańskiego, ta vipowska grupa, która niedługo będzie już startowała, no bo sezon się będzie zaczynał. Standard grupa na cały sezon na futbol amerykański minus czterysta przecena i premium minus pięćset. Oczywiście, tak jak mówię, abonament i promka dotyczy grup całosezonowych. Jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Jest to jedyna taka oferta i dość krótka, bo trwa do jutra, do godziny szesnastej. Jutro mamy wtorek, środę, środę. Jutro mamy środę i do środy, do godziny szesnastej trwa ta promocja. Tak więc możecie w obniżonych cenach zakupić te grupy. Pamiętajcie, że te grupy są limitowane, tak więc nie wszyscy na pewno zdążą. Później po godzinie szesnastej ceny wracają do normalnych wartości. Zapraszam do kontaktu chętnych, a my już zaczniemy typowanie Ligi Konferencji. Trochę dużo tych meczy, tak więc podwójne typowanie będzie w niektórych przypadkach, a resztę zatypujemy tablicowo. Dudelange z Luksemburgu przeciwko Saint Patrick's z Irlandii. Czujemy tu remis, trzy czterdzieści za to płacą i under bramkowy dwie i pół bramki, jeden siedemdziesiąt pięć. B trzydzieści sześć Torshavn z Wysp Owczych. Taka drużyna. Grają przeciwko Paide z Estonii i tutaj gramy over jeden dziewięćdziesiąt, czyli bukmacherzy myślą, że będzie under, ja myślę, że będzie over. No i oczywiście drużyna z Wysp Owczych, zwycięstwo dwa dwadzieścia. Ararat Armenia z Armenii, jak sama nazwa wskazuje, grają z Egnatią z Albanii. I tutaj również typujemy remis trzy sześćdziesiąt i both team to score, czyli obie drużyny strzelą bramkę za jeden siedemdziesiąt pięć. Taki wynik mi się tutaj plasuje jeden jeden. Inter Escaldes z Andory przeciwko Wikingurowi. To jest Wikingur właśnie z Wysp Owczych i gramy na ten Wikingur, jeden dziewięćdziesiąt za to płacą. No i overek w tym meczu jeden sześćdziesiąt. Piunik z Armenii gra z Narwą z Estonii. Under tym razem bramkowy dwa i pół, jeden siedemdziesiąt. No i wygrana drużyny z Armenii za jeden czterdzieści pięć.
Tobol z Kazachstanu również powinien wygrać z Honką z Finlandii. Moim zdaniem jakieś jeden zero, jeden siedemdziesiąt płacą za wygraną Tobolu i under dwa i pół i jeden osiemdziesiąt, tak więc dość spory kurs. Mamy Żylinę ze Słowacji i Lewadię ze Estonii. Nie wiem, czemu dwa S napisałem, no ale widocznie dwa razy mi się nacisnęło. Overka dwa i pół gramy w tym meczu, jeden dziewięćdziesiąt płacą i wygrana Żiliny za jeden sześćdziesiąt pięć. Panevėžys z Litwy przeciwko Milsani gramy jedynką, jeden sześćdziesiąt pięć i over w tym meczu dwa dziesięć płacą za over, czyli dość sporo. Kolejny mecz to Haka z Finlandii z Crusadersem z Irlandii. Both team to score gramy, czyli obie strzelą jeden dziewięćdziesiąt pięć i wygrana drużyny z Finlandii jeden pięćdziesiąt pięć. Magpies z Gibraltaru przeciwko Dundalkowi z Irlandii gramy remis trzy osiemdziesiąt za to płacą i both team to score jeden dziewięćdziesiąt jeden, taki jeden jeden właśnie mi też tutaj pasuje. Alashkert z Armenii przeciwko Arsenalowi, ale jest to Arsenal z Montenegro, czyli z Czarnogóry, Arsenal Tivat. Gramy jedynką za jeden pięćdziesiąt i under dwa i pół bramki jeden osiemdziesiąt. Domżale ze Słowenii przeciwko Balzanowi z Malty. Over dwa i pół, jeden siedemdziesiąt, no i drużynę maltańską trzeba pokonać. jeden trzydzieści za to płacą. Gżira z Malty przeciwko Glentoranowi z północnej Irlandii. Tutaj remisik trzy piętnaście zagraliśmy i tutaj taki remisik na underze, czyli jedyny możliwy w sumie oprócz zero zero jeden jeden. jeden pięćdziesiąt pięć za under płacą. Jeśli chodzi o kolejne mecze, to jest to Riga F C, czyli łotewska drużyna z Wikingurem, tym Wikingurem z Islandii tym razem. I gramy jedynką za dwa zero. Nie wiem, czy to nie ma pomyłki, ale skoro tak jest, to chyba tak powinno być. Dalej mamy Torpedo Kutaisi. I nie jest to przekleństwo, tylko tak się drużyna nazywa. Ja jechałem kiedyś w Uberze i pytam gościa, skąd jest. On mówi, że z Gruzji. To właśnie mu mówię Torpeda Kutaisi. I on się zdziwił bardzo. Sarajewo jest przeciwnikiem tej dziwnej drużyny. No i gramy na Sarajewo, no bo czemu Torpedo Kutaisi mają wygrać? dwa czterdzieści za to płacą. Nie po faworycie za sześć zero gramy na Dilegori, również z Gruzji taka drużyna. Duńska Streda, słowacka drużyna, no może przegrać z Dilagori. Dilagori wiadomo, że Gruzini mocno grają. Mam nadzieję, że tutaj nam wejdzie ta bombeczka. Niederkorn z Luksemburgu z Giniani, czy nie wiem, Ginlani, jak to się czyta, Kosowo. Nie znam drużyn kosowskich, bo za moich czasów w Sensible World of Soccer nie było takich drużyn, więc nie mogę ich znać. jeden dziewięćdziesiąt na jedynce. H B Torshavn z Faroe Isles grają z Derry City z północnej Irlandii, remis trzy trzydzieści. Vaduz Liechtenstein z Niomanem z Białorusi jeden siedemdziesiąt, jedynka.
Željezničar, Bośnia i Hercegowina z Dynamem Mińsk powinien wygrać i dwa czterdzieści za to płacą. Linfield, znów północna Irlandia, grają z Wlaznią z Albanii, jeden dziewięćdziesiąt płacą na Linfield. Tak wyglądają meczyki z Ligi Konferencji. Mam nadzieję, że coś tam fajnego wskoczy. No i trzy kupony dla Was. Mamy Dundalk z Saint Patrick's na Underze dwa i pół. Tutaj być może będzie wynik zero zero. Do tego Żylina po całości i Panevėžys z Milsami na overze półtorej, pięćset pięćdziesiąt osiem do wyjęcia. Na drugim kuponie mamy Vaduz, ten wielki Vaduz z Liechtensteinu. Do tego Željezničar z podpórką, no bo trzeba się podeprzeć. No i Toboł z Honką poniżej dwa i pół bramki, pięćset osiemdziesiąt do wyjęcia, a na trzecim mamy Interclub de Escaldes z Wikingurem Gotą na overze dwa i pół. Do tego kolejny over Żyliny z Lewadią i poniżej dwa i pół bramki w meczu Gzira Glentoran sześćset siedemdziesiąt do wyjęcia. Takie trzy kuponiki dla Was na Ligę Konferencji, a Liga Typera, mecz Dundalk Saint Patrick's, odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Pamiętajcie, by w swoich komentarzach również wpisywać w nawiasie godzinę waszego typowania. Ułatwi to oczywiście liczyć typy do rankingu osoby, która będzie liczyła naszą tabelkę i już się znalazła. Tak więc więcej nie szukam pomocy, jeśli chodzi o Ligę Typera. Mamy już osobę, która będzie nam liczyła punkty i z góry oczywiście bardzo dziękuję tej osobie. Pamiętajcie, że macie czas na wasze typowanie tylko do godziny rozpoczęcia się tego meczu, a ja zapraszam do zwykłej grupy V I P-owskiej, która obejmuje czternaście dni gry. Kupony są wysyłane codziennie w godzinach porannych dla różne dyscypliny, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Przypominam jeszcze raz na zakończenie filmu o naszej grupie na futbol amerykański. Jedyna okazja, by po takiej taniości wejść w cały sezon na V I P a do futbolu amerykańskiego. Tak więc cena minus czterysta, jeśli chodzi o cały sezon w standardzie i minus pięćset, jeżeli chodzi o cały sezon w premium. Zapraszam do kontaktu mailowego zainteresowanych, a póki co bardzo dziękuję już Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, lećcie oglądać Raków Częstochowa i do usłyszenia w kolejnych filmach.